A panowie skąd?
Żabki!
No tak, tam jest Lotto, Eurojackpot.
Zdrapki są. Łatwo zostać milionerem.
Ale by było.
Chłopaki wiedzą, że w Żabce można zostać lotto milionerem. Wygrywaj miliony w ponad 10 tysiącach sklepów Żabka. Żabka, uwolnij swój czas.
Jak chcę się ubrać w chłodne dni? Ciepło czy wygodnie? Mój hit na teraz to ciepłe tuniki dla kobiet i dziewczynek od 30 zł i wygodne leginsy już od 15 zł. Święta? Tak jak chcę. Pepco. Święta niskich cen.
W 1851 roku podczas regat królowa Wiktoria zapytała, kto zajął pierwsze miejsce. Ameryka, wasza wysokość. A drugie? Odpowiedź brzmiała, liczy się tylko zwycięzca. Nowa Cupra Terramar.
Zatrzymaj się na moment z Kinder Country i ciesz się chwilą dla siebie. 5 wyselekcjonowanych prażonych zbóż, mleczne nadzienie i delikatna, pyszna czekolada. Kinder Country. Odzyskaj swój rytm.
Na program zaprasza sponsor Wkruk, właściciel salonów i sklepu internetowego wkruk.pl.
Sponsorem programu jest dystrybutor leku na kaszel Prospan z wyciągiem z bluszczu.
Na